Tak żyją kobiety Tago w Mozambiku. Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie zanurzymy się w fascynującym życiu Mozambiku, gdzie kultura i tradycja przeplatają się z codziennym życiem kobiet Tago. Dołącz do nas, aby odkryć ich inspirujące historie, wyzwania i to, jak zachowują swoją tożsamość w ciągle zmieniającym się świecie. Nie zapomnij zasubskrybować i dać łapkę w górę, jeśli podoba Ci się ten materiał. Ruszajmy na wspólne odkrywanie. Mozambik, kraj położony w południowo-wschodniej Afryce, jest znany z bogatej różnorodności kulturowej, imponujących krajobrazów i historii naznaczonej walką i odpornością. Graniczy na północy z Tanzanią, na zachodzie z Malawi i Zambią, na południu z R P A i Eswatini, a na wschodzie z Oceanem Indyjskim. W tym filmie przyjrzymy się geografii, demografii, kulturze, ciekawostkom i cechom, które czynią Mozambik fascynującym krajem. Mozambik rozciąga się na około osiemset jeden tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów kwadratowych, co czyni go jednym z największych krajów w Afryce. Jego geografia jest zróżnicowana i obejmuje rozległe wybrzeże o długości ponad dwa tysiące pięćset kilometrów wzdłuż Oceanu Indyjskiego, gdzie znajdują się plaże z białym piaskiem i rafy koralowe. To wybrzeże nie tylko przyciąga turystów, ale jest również kluczowe dla gospodarki kraju, ponieważ rybołówstwo i turystyka stanowią ważne źródła dochodu. Topografia Mozambiku zmienia się od nizin wybrzeża po góry w głębi kraju. Kraj przecinają liczne ważne rzeki, takie jak Zambezi i Limpopo, które mają zasadnicze znaczenie dla ekosystemu i gospodarki lokalnej. Rzeka Zambezi, jedna z najdłuższych rzek Afryki, przepływa przez kraj i wpada do Oceanu Indyjskiego. Jej dorzecze jest niezbędne do rolnictwa i transportu. Klimat w Mozambiku jest tropikalny na wybrzeżu, a bardziej umiarkowany w głębi lądu, z porą deszczową trwającą od listopada do marca. Ta różnorodność klimatyczna nie tylko kształtuje krajobraz kraju, ale także wpływa na jego bioróżnorodność. Regiony przybrzeżne zamieszkują bogate ekosystemy morskie, podczas gdy wnętrze kraju to lasy tropikalne i sawanny. Populacja Mozambiku jest zróżnicowana i wielokulturowa, z szacowaną liczbą około trzydziestu jeden milionów mieszkańców. Większość populacji to Afrykanie, należący do różnych grup etnicznych, takich jak Makua, Shona i Sena. Każda z tych grup etnicznych ma swoje języki, tradycje i zwyczaje, które wzbogacają różnorodność kulturową kraju. Oficjalnym językiem jest portugalski, będący dziedzictwem kolonialnym, ale w całym kraju mówi się ponad czterdziestoma językami rdzennymi. Struktura demograficzna kraju charakteryzuje się młodą populacją, z dużym odsetkiem osób poniżej dwudziestego piątego roku życia. Ta młodość niesie ze sobą zarówno szanse, jak i wyzwania, zwłaszcza w zakresie edukacji i zatrudnienia. Mozambik boryka się także z poważnymi problemami związanymi z ubóstwem i dostępem do podstawowych usług, co wpływa na jego rozwój społeczny i gospodarczy.
Wskaźnik alfabetyzacji poprawił się w ostatnich dekadach, ale nadal jest wiele do zrobienia, aby zapewnić wszystkim młodym ludziom dostęp do edukacji wysokiej jakości. Ponadto Mozambik był ofiarą katastrof naturalnych, takich jak cyklony i powodzie, które poważnie dotknęły lokalne społeczności. Wydarzenia te zmusiły wiele osób do ucieczki, ujawniając wrażliwość kraju na zmiany klimatyczne. Odpowiedź rządu oraz organizacji pozarządowych miała kluczowe znaczenie, by pomóc społecznościom w odbudowie i adaptacji do tych wyzwań. Kultura Mozambiku to żywy mozaikowy obraz, który odzwierciedla wpływy afrykańskie i portugalskie. Muzyka i taniec są centralnymi elementami życia kulturalnego. Popularnymi gatunkami muzycznymi są marabenta i timbila, które są wykorzystywane w celebracjach i rytuałach. Marabenta to styl muzyczny pochodzący z Maputo, łączący afrykańskie rytmy z wpływami portugalskimi, podczas gdy timbila wykorzystuje tradycyjne instrumenty wykonane z drewna. Gastronomia jest również zróżnicowana, z tradycyjnymi potrawami, które obejmują świeże owoce morza, ryż, kukurydzę i różnorodne przyprawy. Matapa, danie przygotowywane z gotowanych liści manioku z orzeszkami ziemnymi i mlekiem kokosowym, jest bardzo cenionym lokalnym przysmakiem. Potrawy często są podawane z piri-piri, ostrą sosową przyprawą zrobioną z papryczek chili, która nadaje charakterystyczny smak wielu daniom. Święta są ważną częścią kultury mozambikańskiej. Dzień Niepodległości, obchodzony dwudziestego piątego czerwca, to jedno z najważniejszych wydarzeń z paradami i działalnością kulturalną, które oddają hołd walce o wolność kraju. Inne święta to Dzień Pracy i uroczystości religijne, które odzwierciedlają duchową różnorodność kraju. Tradycje ustne są również niezwykle cenione. Historie opowiadane przez starszych ludzi mają kluczowe znaczenie dla przekazywania wiedzy i wartości nowym pokoleniom. Te opowieści nie tylko zachowują historię kulturową kraju, ale również służą jako narzędzia edukacyjne, ucząc o życiu, moralności i wspólnocie. Mozambik kryje wiele ciekawostek, które podkreślają jego unikalność. Na przykład archipelag Quirimbas słynie z dziewiczych wysp i morskiej bioróżnorodności. To popularne miejsce dla miłośników nurkowania i obserwacji życia morskiego. Puste plaże i rafy koralowe oferują idealne warunki do eksploracji podwodnego świata. Z kolei Park Narodowy Gorongosa jest znany ze swojej bogatej fauny i flory, stanowiąc przykład ochrony przyrody w Afryce. Park ten stał się celem ważnych działań mających na celu odbudowę ekosystemu po zniszczeniach spowodowanych przez wojnę domową. Dziś Gorongosa to kluczowe miejsce turystyczne, przyciągające turystów szukających safari i ekoturystyki. Oto ciekawa ciekawostka dotycząca istnienia kobiety Tago, specyficznej grupy w społeczności mozambickiej, znanej ze swojej roli w lokalnej gospodarce. Te kobiety są cenione za swoje umiejętności w rolnictwie i handlu, znacząco przyczyniając się do utrzymania rodzin i rozwoju społeczności. Ich praca nie tylko zapewnia wyżywienie ich domów, ale także napędza rozwój gospodarczy w ich społecznościach. Wracamy. Jeśli podoba Ci się ta podróż po Mozambiku i historię kobiet Tago, nie odchodź. Pamiętaj, aby napisać w komentarzach, co Cię najbardziej zaskoczyło.
Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna i chcemy kontynuować dzielenie się tą niesamowitą kulturą. Pozostań z nami, aby dowiedzieć się więcej o ich codziennym życiu i tradycjach. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech Mozambiku jest jego odporność na historyczne wyzwania. Od wojny domowej, która wybuchła po uzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, aż po niedawne kryzysy gospodarcze, naród mozambicki wykazał się niezwykłą zdolnością do odbudowy i adaptacji. Ten duch widać w jego sztuce, muzyce i tradycjach. Również bogactwo naturalne kraju zasługuje na uwagę. Mozambik jest domem dla imponującej bioróżnorodności, w tym gatunków endemicznych w jego parkach narodowych. Ochrona środowiska zyskała na znaczeniu w ostatnich latach, co przyczyniło się do inicjatyw mających na celu ochronę unikalnych ekosystemów tego kraju. Wprowadzane są projekty społecznościowe, aby zaangażować lokalne społeczności w ochronę środowiska i promować zrównoważone praktyki. Dodatkowo Mozambik zaczyna przyciągać inwestycje zagraniczne dzięki swoim zasobom naturalnym, w tym gazowi ziemnemu i minerałom. Jednakże rodzi to wyzwania związane z zarządzaniem tymi zasobami w sposób zrównoważony oraz ich wpływem na lokalne społeczności. Historia Mozambiku jest naznaczona bogatym dziedzictwem kulturowym i szeregiem istotnych wydarzeń. Przed przybyciem portugalskich kolonizatorów w piętnastym wieku region zamieszkiwały różne afrykańskie społeczności. W kolejnych wiekach Mozambik stał się ważnym ośrodkiem handlowym dla handlu niewolnikami i przyprawami. Walka o niepodległość zaczęła nabierać kształtu w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, gdy ruchy narodowo-społeczne dążyły do wyzwolenia kraju spod władzy kolonialnej. Ostatecznie Mozambik uzyskał niepodległość w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, jednak wkrótce potem wybuchła wojna domowa, która trwała do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Konflikt ten pozostawił głębokie blizny w społeczeństwie mozambickim, ale również zasiał ziarno nadziei na lepszą przyszłość. Wojna domowa miała dewastujący wpływ na infrastrukturę kraju i doprowadziła do milionów uchodźców. Pomimo tych wyzwań Mozambik ciężko pracował nad odbudową swojej gospodarki i stworzeniem bardziej stabilnego politycznie środowiska. Od tego czasu kraj przeżywał znaczny wzrost gospodarczy, napędzany przez takie sektory jak rolnictwo, turystyka i wydobycie zasobów naturalnych. W ostatnich dekadach Mozambik starał się poprawić swój wizerunek międzynarodowy i przyciągnąć inwestycje zagraniczne. Niemniej jednak nadal zmaga się z wyzwaniami związanymi z ubóstwem i dostępem do podstawowych usług. Edukacja pozostaje kluczowym obszarem, w którym trzeba poczynić postępy, aby zapewnić przyszłość młodszych pokoleń. Kobiety Tago to specyficzna grupa w kontekście mozambickim, która odegrała kluczową rolę w lokalnej gospodarce. Te kobiety często angażują się w działalność rolniczą i handlową, znacząco przyczyniając się do utrzymania rodzin. Ich praca nie tylko zapewnia wyżywienie ich domów, ale także napędza rozwój gospodarczy w ich społecznościach.
Pomimo trudności społecznych i ekonomicznych, kobiety Tago wykazały niezwykłą odporność i zdolność adaptacji do zmieniających się okoliczności. Ich rola w rolnictwie i handlu była fundamentalna w umacnianiu lokalnych gospodarek i promowaniu równości płci w Mozambiku. Dodatkowo, te kobiety często pełnią funkcję liderów społecznych, aktywnie uczestnicząc w lokalnych decyzjach związanych z rozwojem zrównoważonym i zarządzaniem środowiskiem. Ich zaangażowanie nie tylko wzmacnia inne kobiety w ich społecznościach, ale także przyczynia się do ogólnego dobrobytu kraju. Mozambik to kraj pełen kontrastów i niuansów, które zasługują na odkrycie. Od jego zróżnicowanej geografii po bogatą kulturę i skomplikowaną historię, każdy aspekt odkrywa istotną część społecznego tkaniny Mozambiku. Kobiety Tago stanowią tylko jedną z wielu ról, które kobiety pełnią w tym kraju pełnym potencjału. W miarę jak Mozambik zmierza ku bardziej prosperującej przyszłości, ważne jest, aby docenić zarówno jego wyzwania, jak i osiągnięcia. Bogactwo kulturowe i naturalne tego kraju oferuje unikalne możliwości dla zrównoważonego rozwoju i wzmocnienia społeczności. Ostatecznie Mozambik pozostaje miejscem, gdzie historia splata się z teraźniejszością, a każdego dnia tkane są nowe historie nadziei i odporności. Droga naprzód będzie wymagała współpracy między rządem, lokalnymi społecznościami i międzynarodowymi partnerami w celu rozwiązania uporczywych problemów, takich jak skrajne ubóstwo, ograniczony dostęp do edukacji i opieki zdrowotnej, a także skutków zmian klimatycznych. Tylko poprzez wspólne wysiłki możliwe będzie zbudowanie zrównoważonej przyszłości dla wszystkich Mozambijczyków. Mozambik ma również wiele do zaoferowania światu, od swoich naturalnych krajobrazów po swoją tętniącą życiem kulturę. Odkrywając ten fascynujący kraj, nie tylko odkrywamy jego zewnętrzne piękno, ale także jego wewnętrzną siłę, siłę wykuwaną przez wieki historii i wspólne doświadczenia. I tak kończymy naszą podróż przez życie kobiet Tago w Mozambiku. Mam nadzieję, że podobały Ci się te historie i poczułeś się zainspirowany. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić więcej treści o fascynujących kulturach. Podziel się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi, aby oni również poznali piękno Mozambiku. Dziękujemy za towarzyszenie nam i do zobaczenia następnym razem. Do zobaczenia.